Hejka ziomeczki, z tej strony Orzeszek. Dzisiaj wykonam dla Was recenzję czołgu Stridsvagn 103 z serii World of Tanks. Tak więc zaczynajmy. Tak więc na początek figurka, jak tutaj widać, jest to taki żołnierz troszeczkę bardziej zmodernizowany, ponieważ jest to czołg, który był podstawowy po wojnie, jak widzicie. Tak więc tutaj też ma nasz kolega mikrofon, jakiś śrubokręt, lornetkę. I tutaj ma kamizelkę, taki plecak. I tak on właśnie wygląda, czyli taki standardowy w zasadzie figurka od COBI, nie, takie same twarze i tak dalej. Dobrze, tak więc czołg teraz. Proszę bardzo. No i zaczynamy od czołgu. <laughs> Zaczynamy od czołgu. Kolejną rzeczą jest właśnie czołg, czyli no, cel wszystkiego naszego, całej recenzji. Od razu już tutaj Wam powiem, bardzo Was przepraszam, tu akurat został no, stopa, prask, no i tutaj siadło to, niestety, mi się został nadepnięty, no i właśnie na tym tak to wyszło, ale kółko działa, nie musiałem nic kupować, jest dalej, mimo że wygląda tak pokiereszowano, no to jest dobrze. I zaczynamy sobie od najważniejszej rzeczy w tym czołgu, czyli tego układu gąsienic, tego zawieszenia, o właśnie. No i ono jest, jak widzicie, tak można nim robić. Je się robiło bardzo prosto, ponieważ jest to, jak, nie wiem, jakbyście tam widzieli, o, tutaj, o, tutaj, tu gdzie widzicie, to jest ten klocek od działa, co się do dział daje najczęściej, wiecie, ten taki, jakby wam to pokazać, tutaj wam pokażę. Wyciągnę sobie tygrysa, bo tutaj fajnie na nim to widać, o. Chodzi mi o to. To tam są chyba dwa takie klocki, tak mi się wydaje, już nie pamiętam, bo to dawno składałem. Dobra, wracajmy. I to było bardzo łatwe do zrobienia, jak dla mnie przynajmniej mało czasu zajmuje, w zasadzie każdy czołg mało czasu zajmuje od COBI, a jest bardzo przyjemny i nie jest nawet taki mały, jakiś taki czołg, tylko no, jest w miarę fajny. I tak, co tutaj widzimy? Tu mamy <laughs> tak, tu mamy pług. Tutaj, <laughs> taki pług, ludzie. Dobra, okej. Tutaj mamy pług, tak sobie będę mówić, że to jest pług. Nie, no, tu mamy pewną część od tego czołgu, dokładnie nawet nie wiem, co to jest. I mamy tak, lampy tutaj, lampy, światła, które mają, wiecie, oświecać tą drogę, jakby w ciemności, jak jest noc, czy coś takiego, ogólnie jak jest ciemno, nie? I co najważniejsze w tym czołgu, nie ma ruchomego działa, jak widzicie.
Ani w górę, w dół, czy w bok. Nie? Widzicie, to jest normalny klocek przyczepiony. A żeby ruszać działem na przykład w górę, w dół, w bok, no to trzeba robić tak. Tu jest w dół, w górę. No a w bok, no to po prostu całym pojazdem obracać. I on jest też fajnie zrobiony tutaj, bo jak widać będzie bardzo rykoszetować. No po prostu to jest, patrzcie pod jakim kątem, nie? Tak, tu mamy wizjer, właz. Na tym też wizjer jakiś, tutaj kolejny właz, karabin. Tutaj nie wiem, to są jakieś wywietrzniki, no nie wiem, ogólnie jakiś taki, tak, nie wiem, jakby to nazwać, klimatyzacja. O, <laughs> nie, dobra, nie, bo teraz za chwilę dostanę, że i co ja mówię, nie? Nie, dobra. Tak samo tutaj, jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, skrzynie na tyle tego pojazdu, tak to właśnie wygląda. Tak wygląda tył. Tak wyglądają boki. Jeszcze też sobie nakleiłem tą flagę, ale tutaj mi coś krzywo wyszło. Tutaj sobie tak to właśnie wygląda. Oraz przód. O. Tutaj można sobie oczywiście te włazy otworzyć. Nie? Cyk i cyk. Tam figurka wejdzie ładnie. Więc wszystko jest dobrze. I co tutaj jeszcze było? No ludzie, już zapomniałem. Aha, przedstawię go jeszcze, jak wygląda na tle innych czołgów. Tak więc proszę bardzo, tutaj będzie Stridsvagn. Jeszcze za chwilę go obrócę, żeby też było widać. Weźmy sobie tego nowego Tygrysa od COBI. I nie wiem, Mausa. Mogłem też Mauerbrechera, bo to podobna wielkość. O, jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj. Czyli nie jest to mały czołg, nie? Nie jest to jakiś, tutaj wam pokażę. O, takie coś, taki mały <laughs> wypierdek, tak bym to mógł nazwać. No tutaj ten LTWZ, nie? LTWZ 38, tak. To LTWZ to jest lekki czołg, wzór i tylko tyle, nie? WZ38, ważne jest to. No, tak więc tak to wygląda. Tutaj mi się lufa przekrzywiła. I teraz tak, jak się go budowało? Dokładnie nie pamiętam, ale tak mi się wydaje, że nie było z tym żadnych problemów. No, tak mi się wydaje. A to się nawet buduje szybko, bo to nie pamiętam, ile to miało klocków. No nie wiem, zapomniałem, bo ja już pudełka powyrzucałem i ogólnie klocki to zapominam, nie? Ile to było. Tak więc jeszcze Mausa sobie odłożę.
A, jeszcze jak instrukcja wygląda, to wam pokażę. To sobie, nie wiem, gdzieś dam tutaj. Dobra, najwyżej spadnie. Tak wygląda instrukcja. O właśnie. Tutaj mamy na tytule, na stronie tytułowej, na okładce tutaj ładny napis World of Tanks Rollout. Jak widzicie, otworzę sobie. O, i zaczynacie, widzicie, z takich robienia, ułożenia tych takich płytek, tej płyty wielkiej. I tak mi się wydaje, że tu chyba było, chyba że tu jest działo. Tak, o, tak, tu jest tył. Aha, widzicie, bo tutaj są te skrzynki, no nie wiem. O, tak to wygląda. Jest ładnie, wszystko czytelne. W razie czego macie do pomocy właśnie takie rzeczy, że tu możecie sobie przyłożyć klocek i sprawdzić, czy to ten. O, wszystko tak wygląda. Jeszcze tutaj, nie wiem, czy to tu gdzieś było. A, tutaj macie jeszcze wszystko od COBI. Jakieś, wszystko, no nie wszystko, tylko takie, no nie wiem, jakieś no, oferty od COBI, o właśnie. O, a tutaj też z WOTA, ładne zdjęcie. I tutaj też mamy załogę, crew. No i tutaj opis czołgu, jaki on jest, ile on jeździ, widzicie, jakieś 50 km na godzinę. Front, sides, rear armor. No to na froncie ma 40 mm, pod kątem to bardzo dużym kątem jest to odbija. 105 ma, jak widzicie, tutaj pisze Kanonen Stridsvagn, więc no. Reload time 9.33, co? Aha, dobra. Nie, ale to mnie dziwi trochę, bo to jest, tutaj macie Stridsvagn 103B, nie? A tutaj macie tylko Stridsvagn 103. Nie wiem, czym one się różnią naprawdę, sorry. Może chyba tylko tym, że ten nie ma tych tutaj, nie wiem jak to nazwać, no tych fartuchów przeciwkumulacyjnym pociskom, nie? Może tylko tym, nie wiem dokładnie. Dobrze, tak więc mam nadzieję, że recenzja się podobała. U mnie troszeczkę też te odcinki tak wyglądają, że są w różnym czasie, ale musiałbym sobie ogarnąć jakiś dobry mikrofon do kompa. Jakiś taki, wiecie, już porządniejszy, nie jakiś tam, gdzie wszystko będzie słychać, każdy szum taki czy coś takiego, jak dycham. No i zacznę nagrywać, może będą live'y z WOTA, nie wiem, jakiś Minecraft, jakaś seria z Minecrafta. Chętnie bym rozpoczął, wiecie, Jakiś fajny świat na survivalu. Tylko że ja bym chciał już z datapakami. No ale jak ktoś ogląda pewną osobę, to może stwierdzić, że tutaj będzie plagiat, jak jeszcze będę miał te same, nie? Tak więc na razie sobie odpuszczę, więc no mam nadzieję, że jakoś to wszystko wyjdzie, nie? Że jakiś mikrofon muszę sobie ogarnąć i że wszystko będzie ładnie się nagrywać. Jeszcze tylko muszę sobie ogarnąć jakiś taki, no, ludzie, ja się nie umiem wysłowić, XD. Jakiś program do montowania filmów, żeby też jakoś wyglądały. Poprzycinać, przyspieszyć, żeby to nie było takie, no, <laughs> wiecie. Dobra, tak więc ja nie przedłużam. Trzymajcie się, cześć i pa.